Hejka moi drodzy, witam Was na moim kanale, bardzo się cieszę, jeśli tutaj jesteście. Ja witam Was, słuchajcie, z Daily Vloga. Tak mnie dzisiaj naszło na tego Daily Vloga, zupełnie nie wiem dlaczego, <laughs> prawda? Bo mam dość intensywny dzień, ale właśnie lecę do pracy, zostało mi może jakieś 10 minut do wyjścia i między tą pracą moją muszę przejechać jeszcze do Nowego Targu. Jutro, wyobraźcie sobie, nadszedł dzień mojego panieńskiego, ale też jest dzień osiemnastki mojego brata, a ja obiecałam mamie między tym wszystkim jeszcze, że zrobię jakieś przekąski, jakieś sałatki i totalnie nie mam pojęcia, kiedy ja to uczynię, ale też nie mam pojęcia, co kupić dziewczynom na prezent, na ten panieński. Fajnie jest mieć plan, jechać do miasta i kupić to, co ci się zaplanowało, ale jak nie masz pojęcia, co kupić, to jeszcze do tego dochodzi chodzenie po sklepach. Także nie wiem, jak ja to ogarnę, a jeszcze w międzyczasie, słuchajcie, zepsuł mi się aparat. Po prostu drugi raz wywaliło mi kartę pamięci i to tak mi wywaliło, że usunęło mi wszystkie dane, wyczyściło mi całą kartę i non stop wyskakuje błąd, że włóż karta nieodczytana, źle odczytana, włóż kartę jeszcze raz, ponownie. Ja wkładam i nic się nie dzieje. I to już jest drugi raz, kiedy w takim dniu, gdzie na przykład mam coś zaplanowane z nią, to ona po prostu rezygnuje ze współpracy. Nie wiem, czy ona to wyczuwa, czy o co chodzi, ale jak to mówią, złośliwość rzeczy martwych i ja dzisiaj jestem skazana na mój telefon i czuję, że za chwilę wyskoczy kolejny błąd, że brak miejsca na telefonie. Widzimy się w aucie. Jest ten mój międzyczas, kiedy jedziemy do Nowego Targu na zakupy. Ja się jeszcze wstydzę nagrywać przy ludziach, więc po prostu będę Wam dawać jakieś takie przebitki. Chyba że się odważę, to wtedy możecie być dumni. Na 16 muszę być z powrotem w Białce. Jak coś, to Białka stoi. To jest ostatni tydzień ferii, więc trochę się ten ruch Na drogach i wszędzie zmniejszy i potem tylko byle do maja, byle do weekendu majowego. Here we go again, jak to się mówi. Co kupuje się dziewczynom na panieński? Ja się nie interesuję swoim ślubem, wiem, to brzmi strasznie. Jezus Maria, jak to wypowiedziałam na głos, to no masakra. Wstydzę się za siebie. Wiem tylko, że takiego mini szampana bym chciała im tam włożyć, ale co jeszcze? Co by tam mogło być? Myślałam o płatkach pod oczy. Myślałam o ładnych spineczkach. Myślałam o gumkach do włosów, no ale to też jest takie dziewczęce bardzo też, nie? A to nie jest dziewczęca impreza, you know? Albo maseczki na twarz, albo nie wiem, wiecie co? Wybieram się do Action, bo tam na pewno coś znajdę. Jeszcze muszę iść do apteki. I jeszcze w ogóle chodzi za mną chińskie żarcie. Serio. Więc nie wiem, czy nie wyląduję tam, bo nie planuję wracać do domu, bo w sumie jest już za 20 12, więc myślę, że zejdzie mi akurat na tyle, żeby potem jechać z Nowego Targu po prostu do Białki, a nie wracać już do siebie do domu. Nie będę jeździć po 50 razy tam i z powrotem. Dobra, mój humor zepsuł się automatycznie zaraz po wydaniu pieniędzy. Nie wiem, czy wy też tak macie. No, więc kupiłam, co miałam kupić. Pokażę wam, jak dojadę do domu, czyli to pewnie będzie godzina 19, 20. Ładnie sobie to zapakujemy, żebym to ja już to miała po prostu z głowy. No i nie wiem, przyjadę i chyba będę właśnie robić tą sałatkę, te przekąski. Teraz jadę do Lidla, ale w międzyczasie jadę na jedzenie, jadę na chińską, bo tak bardzo chce mi się jeść. Jestem tak głodna. O 7 rano zjadłam jajecznicę. Jest godzina 13 i mój brzuch domaga się jedzenia już, więc jedziemy! Ale pięknie grają! Zajechałam do Lidla, moi drodzy. Siądę sobie tutaj na chwilę na laptopa, posiedzę, bo muszę coś ogarnąć. I pójdę na zakupy. Muszę zrobić sałatkę gyros. Muszę zadzwonić do mamy, co to tam trzeba było dokładnie, bo ja już nie pamiętam. I akurat będzie pewnie godzina 15 i resztę pojadę sobie na Białkę, czyli idealnie się zgrało w czasie.
Ale mamo, powiedz mi, co to trzeba do tej sałatki gyros? Pekińską, kurczaka, kukurydzę i co jeszcze? A ten ser żółty ma być tarty, czy co? I tyle? A ja muszę miskę też wziąć od was z chałupy, bo ja nie mam takiej dużej. To tyle chciałam. Jakie rolatki? No to ile ja mam tego narobić, jak ich jest tyle na tej 18? No to ja mogę zrobić to z tortilli, a wy sobie zróbcie tę sałatkę gyros. No a ile będzie ludzi? Jednak nie robimy sałatki gyros. Zmiana planów, robimy mini tortelinki. Zrobię tu porządek tylko, słuchajcie, dla was specjalnie, czyli rzucę stół za kanapę. Zjem sobie pączka, została mi jeszcze, sama je robiłam, jak coś widzicie po kształtach, że kółka to nie przypomina, ale pączek to pączek, nawet zimny jest, spoko. Zjem i pokażę wam, co wymyśliłam na prezent dla dziewczyn. Ach. Tadam, siatkę im dam. Żartowałam. Wiecie, na co wpadłam? Mini żelki, taka paczuszka mini. A w ogóle w Action za całe 6 zł kupiłam statyw na telefon. Fajne, nie? Kupiłam im po zajączku, bo w sumie zbliża się Wielkanoc, takie nawiązanie. Ja wiem, moja kreatywność poszalała dzisiaj bardzo. Dumna jestem, słuchajcie, wiecie z czego? Z tych opakowań, które kupiłam w Sinsaju. No przepiękne są, takie tematyczne, prawda, bo wszystkie jesteśmy takie aniołki i tak dalej. To to spakujemy do tego. Oprócz tego kupiłam sobie suchy szampon, bo moje włosy, prawda, myją się raz w tygodniu. A ja kupiłam takie mini prosecco. Jedna jest w ciąży, więc jedna ma alkohol free. To jest mój worek z prezentami. Patrzmy na to. Jezus, jak mi to niewygodnie. Kupiłam, słuchajcie, <laughs> skarpetki i tutaj... <laughs> Nie wiem, dlaczego mnie to śmieszy. Kupiłam skarpetki każdej po jednej parze. No, skarpetek nigdy za wiele, <laughs> prawda? Kupiłam maski do twarzy, takie owocowe, fajne, takie nawilżające. Kupiłam, słuchajcie, filtr do Daffy. No, także idziemy <laughs> dalej. Kupiłam im płatki pod oczy. Look at this. Więc myślę, że fajnie. Kupiłam im też, słuchajcie, gumki do włosów, takie po dwie.
Takie zwykłe, w sumie proste, takie spoko, spoko rzecz, tak myślę. I kupiłam im jeszcze spinki po dwie do włosów. Aha, no i jeszcze dam po takim perfumie jednym małym, takiej miniaturce, bo myślę, że to jest taki fajny dodatek do prezentu. Uff, ja się zmęczyłam, więc to jest nasz stół przyjemności, <laughs> prawda? Takie coś wymyśliłam. Proszę się nie śmiać. Ja myślę, że to są bardzo fajne prezenciki i taki fajny upominek. I praktyczny, ale też śmieszny. Resztę je pakuję. Może jeszcze nagram TikToka z tego w sumie. No i co? No i tyle, słuchajcie. Idę robić te tortille takie mini na tą osiemnastkę mojego brata. I w sumie to pójdę się pewnie umyć, jeszcze może poćwiczę trochę, bo dzisiaj znowu miałam mniej słodkiego, rozumiecie to? Ja jem tyle słodkiego, że ja czasem nie umiem się pohamować. To jest właśnie mój błąd. Dobra, słuchajcie, idę. Miło było na tym vlogu. Mam nadzieję, że się Wam podobało. <laughs> I dajcie znać, co myślicie o tych prezentach na ten panieński. Czy w ogóle wy macie może jakieś bardziej kreatywne pomysły, lepsze pomysły? No mój jest taki, inny już nie będzie, bo to już jutro. Vloga dzisiaj na pewno już nie zmontuję, więc zmontuję go po niedzieli. W niedzielę mamy 2 dni panieńskiego, więc w niedzielę też nie. Więc w poniedziałek go zmontuję i w poniedziałek go wyrzucę. Żegnam się z Wami i życzę Wam pięknego dzionka. Pa!